Rafał Markowski, lekarz męskiej reprezentacji Polski w piłce ręcznej. Jak stan zdrowia przedstawia się naszych kadrowiczów? Wczoraj zebrali się we Wrocławiu, dzisiaj pierwszy mecz w turnieju Christmas Cup.
Generalnie ogólnie nie narzekamy. Mamy dwóch zawodników, którzy na chwilę obecną trenują indywidualnie. Jest to Bartek Jurecki, który ciągle narzeka jeszcze na uraz łydki, oraz Roje, czyli Andrzej Rojewski, który dopiero do nas dołączył dzisiaj na przygotowania przed Euro. No, on ma troszkę zaległości treningowych, także parę dni jeszcze będzie wymagało, żeby trenował indywidualnie i dopiero na zgrupowaniu w Krakowie podejmiemy decyzję co do jego dalszej, dalszego, dalszego udziału.
Czyli rozumiem, te urazy wykluczają tych zawodników z gry w Christmas Cup.
Tak jest. Ich dwóch na pewno nie zobaczymy w dzisiejszym i na pewno w jutrzejszym meczu.
A kibiców bardzo interesuje stan zdrowia Mariusza Jurkie- Jurkiewicza.
Jeśli chodzi o Mariusza, to Mariusz trenuje z drużyną w większości zajęć, praktycznie we wszystkich. Na chwilę obecną wygląda to w porządku, natomiast jeszcze mamy sporo dni przed sobą treningowych, sporo meczów. Trudno powiedzieć na razie, czy jego, no trudno potwierdzić jego udział w mistrzostwach na chwilę obecną.
A można porównać jakoś właśnie stan zdrowia naszych zawodników do analogicznego okresu przed Mistrzostwami Świata w Katarze?
Zawsze to można porównać, ale powiem szczerze, że już nie pamiętam, jak to przed Katarem <laughs> wyglądało do końca. Na pewno, na pewno zawsze się przytrafią jakieś drobne, drobne urazy i na pewno jeszcze z tego typu dolegliwościami będziemy mieli do czynienia w trakcie przygotowań przed Euro, dlatego ja jestem spokojny, na pewno pracy nam nie braknie.
Tutaj zagramy, mówimy o Euro dwa tysiące szesnaście po raz pierwszy w Polsce. Czy to jakaś nowa sytuacja dla sztabu medycznego?
Ja myślę, że nowa sytuacja dla wszystkich nas, bo tak samo jak dla zawodników, jak i dla e, pracowników związku i, i tak samo dla mnie. Na pewno presja będzie większa, oczekiwania również. Zobaczymy, oby się to fajnie skończyło.
Właśnie, żeby się fajnie skończyło. Dziękuję bardzo.
Dzięki.